I can buy myself flowers.
I can hold in my own hand.
Talk to myself for hours.
Say things you don't understand.
Frankly, I don't want to hear the same story once again, okay? I need guarantees.
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.
Where's the love, y'all?
People killing, people dying, children hurt and you hear them crying. When you practice what you preach and what you turn the other cheek. Father, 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 help us. Send some guidance from above. These people got me, got me questioning. Where is the love?
Where is the love? Where is the love? Where is the love? Where is the love?
Cześć kochani, będziemy śpiewać w Sanach.
Będziemy Śpiewać w Sanach.
Smutno mi Boże, dla mnie na zachodzie rozlałeś tęczę blasków promienistą. Przede mną gasisz w lazurowej wodzie gwiazdę ognistą. Jak puste kłosy z podniesioną głową stoję rozkoszy, próżen i dosytu. Dla obcych ludzi mam twarz jednakową, ciszę błękitu. Choć mi tak niebo ty złocisz i morze, smutno mi, smutno mi Boże.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, możemy iść. Jesteśmy wolni.
Bo nie ma już nic. Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Tak dłubie i gmera, napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze i brat przy maszynie jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie, kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy, a
These hearts door, everyone the other beats hard is for. Inside this place is warm, outside it's ice to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house. No shirt, no blouse, just us, you find out. Nothing that we don't wanna tell you about, no.
Cześć, tu Justyna.
A ja Patrycja, dzisiaj będziemy śpiewać Zagubiony Książę.
Piosenka jest dedykowana dla y, osób cierpiące na autyzm oraz osób, które są po prostu zagubione. Był jak mgła, niewidzialny, tajemniczy, był jak kruchy róży kwiat, delikatny, był jak cichy wiatr, całkiem wolny, lecz samotny jak ocean bez dna, nieszczęśliwy. Więc dalej idź, mój zagubiony książę, szukaj szczęścia, ja wiem, że odnajdziesz je i odzyskasz swe zagubione sny, bo nie jesteś sam i nie jesteś zły. Pozdrawiamy, kochani. Buziaki. Cześć kochani, tu Justyna.
A ja Patrycja, dzisiaj będziemy śpiewać
W Sanach.
o Sanach.
A więc zaczynamy! Lubiła róże i śpiewała jazz. Wiecznie nie w swojej skórze, pytała, jak to jest. Zanurzona w marzenia, gdy wkładała dres. Mówili tak w telewizji, trzeba jakieś mieć. A gdyby na parkiet ktoś porwał ją choć raz, uuu, zamknąłby cały.
Where should I put my shoes, ay mi amor, ay mi amor. You say put them on your head, ay mi amor, ay mi amor. You make me un poco loco, un
Komu wróży pan karierę, a komu zwyczajne szare dni. No i kiedy to wesele? Proszę powiedzieć, chociaż z kim? A dla mnie liczy się to, liczy się to, co masz ty. Nieważne z prądem czy pod, ja pójdę, gdzie pójdziesz ty. A dla mnie liczy się to, liczy się to, co masz ty. Nieważne z prądem czy pod, ja pójdę, gdzie idziesz ty.
I tried so hard and got so far.
Para bailar la bamba, para bailar la bamba, te necesito una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi patilla, arriba y arriba, y arriba y arriba.
A jest nasza siostrzyczka. Lubi bawić się piłką i konikiem. Lubi jak teraz. Mój Teres. Patrz. Pokażę się. Ostatni raz koślinką podać.